Jesteśmy, kochani, w jaskiniach Zugarramurdi, w których to bardzo dawno temu chowały się czarownice. Czarownice, czyli zielarki. Fajnie tu te czarownice miały, nie? Tu miały chyba taras. Tam na dole miały salon. Całkiem przytulnie. Słuchajcie, coś mi się wydaje, że te czarownice były bardzo chude. Bo takie są przejścia. Teraz jesteśmy na dole, a byliśmy wcześniej tam, tu, na tym tarasie. A tutaj zdaje mi się, że czarownice miały łaźnię. Tutaj pewnie była spiżarnia. Szkoda, że już tutaj nie ma tych czarownic zielarek, bo może by mi pomogły z moim spuchniętym okiem. Ale cóż, może samo przejdzie. Tutaj do góry, po schodkach, idzie się do jaskini, gdzie odbywały się ceremonie czarownic. Jesteśmy.